Specjalnie dla widzów po prostu amazing. Świat z mojego punktu widzenia. Pozdrawiam wszystkich. Mariusz Kurc. Dzień dobry Państwu. Jak zapowiadałem, spotykamy się tym razem w środku miasta Cinguetti, powiedzmy środkowego, nie najstarszego, ale też nie najnowszego. To jest z trzynastego wieku, częściowo już rozwalone ruiny, ale zamieszkałe przez ludzi. Jest też trzy kilometry stąd pierwsze miasto Cinguetti, które powstało około siódmego wieku, ale tam już właściwie nikt nie mieszka. I jest najnowsza część, istniejąca od lat sześćdziesiątych, to jest jakieś dwieście metrów, trzysta metrów stąd. Właściwie można powiedzieć, że to jedno miasto. Dlaczego Cinguetti jest szczególnym miastem? Ponieważ to jest przez Mauretańczyków uważane za siódme święte miasto islamu. Niekoniecznie podzielają ten pogląd inni muzułmanie z innych krajów, ale dla Mauretańczyków Cinguetti jest święte. Znajdują się tu też stare biblioteki pochodzące no tak z trzynastego powiedzmy wieku. Bonjour madame, ça va?
Ça va? Ça va bien?
Ça va bien?
Oui, ça va toujours. Ça ici, télévision.
I e, kamera.
Caméra. Et on vient pour le coopératif, tu les caméras pour le coopératif. Cinq minutes.
Aha. Chce, kobieta chce zaprosić mnie do sklepu swojego. Zaraz, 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 zaraz.
Ok, cinq minutes.
Ja zrobię tu oddalenie, dlatego że tu nie widzicie jej dobrze. O, teraz już chyba jest lepiej. Cinq minut. Chce mnie zaprosić do swojego sklepu, bo tu jednak czasami jacyś turyści przyjeżdżają i mówi, że pięć minut zobaczę, zobaczę co ma, jakie pamiątki i chce mi coś wcisnąć.
Cinq minutes, tu le, tu le télévision cadeau. يا مولانا العافية.
Oczywiście ja z tego nie korzystam. Merci beaucoup. No.
Tu n'as pas regardé partie pour le coopératif?
No, merci beaucoup.
Pourquoi? Il n'a pas acheté quelque chose.
Merci beaucoup. No. Je ne comprends pas France.
Et ouais, les bijoux, il est venu ici, tu l'as gardé? Moi, je cherche les bijoux.
Merci beaucoup.
Merci de rien, n'est pas dans la poche.
No, no, no.
Merci de rien. Toi, tu mets la partie à ta.
Atar, oui.
Maintenant, pour les deux.
Hein?
Tu as tu fais.
Ok, après, après. Kamera.
Et après, tu viens avec moi.
No, merci, madame.
Non, après, après.
Czasami są trochę natrętni, a ja się czasami za szybko denerwuję. Nie, nieważne. I tak, biblioteki stare, pochodzące powiedzmy z trzynastego wieku, w których znajdują się bardzo stare, święte zwoje, zwoje z tekstami Koranu. Niektóre z nich były przynoszone przez pielgrzymów z Mekki, inne odpisywane tam i przynoszone kopie, i one zostały tu do dziś.